Ale chyba to wystarczy. Rafał Król! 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 Rafał Król!
Moi drodzy, to jest ten moment, na który wszyscy czekali, na to, żeby po trzydziestu dwóch latach pojawić się ponownie w Ekstraklasie. Myślę, że przyrost kibiców Motoru jeszcze będzie większy. Myślę, że jeszcze więcej osób będzie sercami razem z wami. Ci najwierniejsi są już od zawsze i to też jest przepiękne. Każdy widział na swoim Facebooku to, że były udostępniane dziesiątki razy strzelone dwie wczorajsze bramki, że były te wyjątkowe momenty. Niektórzy pisali wprost, łzy w oczach, serce biło tak szybko, że bałem się, że trzeba będzie jeździć po karetkę. Ale dziękujemy wam bardzo gorąco za te wspaniałe emocje. Raz jeszcze wielkie brawa dla Motoru Lublin! Wielkie brawa także dla was, dla kibiców, fantastycznych kibiców, którzy byli zawsze sercem przy Motorze. Kochani, jeżeli macie ochotę na zdjęcia, jeżeli macie ochotę na autografy, a po to też tutaj jesteście, koniecznie z nami zostańcie. I zaśpiewajmy jeszcze raz wspólnie Motor United. Poprosimy o tę piękną pieśń, która na pewno przyświecała wam przy każdym strzelonym golu!
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for. Desire, mind and senses purified, free from desire. Mind and senses purified, free from My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for.
Moi drodzy, podnieście wysoko ręce! Wspólne zdjęcie z Motorem Lublin! Pięści do góry! Tak jest! To historyczna chwila! I warto być dzisiaj razem z nami! Wspólne zdjęcie z Motorem Lublin! To Motor Lublin jest w Ekstraklasie! Wielkie brawa! I naprawdę czekaliśmy bardzo długo na ten wyjątkowy moment, ale w końcu ten moment nadszedł! Ekstraklasa! Ja wiem, że to zdanie już padało wielokrotnie, ale po niektórych minach ciągle widzę, że nadal jest lekkie niedowierzanie. Motor Lublin jest w Ekstraklasie. Podziękujmy im największymi na świecie brawami!
Piłkarze, słuchajcie, my nie zrobilibyśmy tego bez was, wy nie zrobilibyście tego bez nas. Jesteśmy razem zjednoczeni jako jeden wielki motor. Dawać wszystkie ręce w górze! Motor!
Lublin! Motor! Lublin! Motor! Lublin! Motor! Lublin! Motor! Lublin! Motor! Lublin! Motor!
Dobra, dobra, Lublin wczoraj nie zasnął, dzisiaj pewnie nie zaśnie też. Dawać na zakończenie! Awans jest nasz!
Jeszcze raz!
Awans jest nasz!